Za mną jest 6 osób, które podają się za osoby czarnoskóre, ale tylko jedna z nich mówi prawdę. Nasi uczestnicy są przebrani w stroje, tak abyśmy nie sugerowali się kolorem ich skóry, co jest dosyć oczywiste, bo wtedy ten film nie miałby sensu. 3, 2, 1. O, <laughs> dużo nam to nie dało.
Ja już wiem, czwórka ma okulary.
A tam piątka jest nieźle dopakowany. O!
O.
Z nami jest oczywiście specjalista, wzięliśmy specjalnie osobę, która będzie nam pomagała.
Cześć, jestem Oliwier.
No dobra, no możemy typować. Szymek, kogo wytypowałbyś jako pierwszego?
A ja bym wytypował, że osobą czarnoskórą nie jest numer 1.
Nie, nie jest?
Nie jest numer 1. A kim jest? Jest 6 osób, w tym tylko jedna osoba z czarnoskórą, a 5 nie.
Piątka.
Nie, to mi się wydaje, że piątka to jest po prostu napakowany facet z siłowni.
Ale nie ma żadnej dziewczyny, to trochę ułatwia nam sprawę. Nie będzie pytań o podkład i inne takie rzeczy, więc odpada nam parę pytań. W sensie żałuję, że nie ma tu żadnej dziewczyny.
Kinia, kogo to obstawiasz?
Szóstkę.
Moim zdaniem piątka na pewno nie jest. Może jedyneczka też nie, bo jest za chudy.
Każdy czarny musi być gruby?
Ale nie gruby, ale w większości są dobrze zbudowani.
No dobra.
No są dobrze, no zobacz, pokaż bliska. No ty dobrze, no właśnie. Dobra, to ja mam pytanie do wszystkich może. Zaczniemy sobie od pana numer 1. Powiedz nam, czym się aktualnie zajmujesz?
Od 2 lat gram w koszykówkę.
Gdzie?
Gram w zespole Wetera w Hiszpanii.
Przyjechałeś z Hiszpanii?
Tak.
Czym?
Autem.
Skąd miałeś auto? Auto kradzione?
Kupiłem.
Kupiłeś? On odpada od razu. Nie ma opcji.
Taki mały koszykarz? Ile masz lat?
19.
Przedstaw się po hiszpańsku.
Me llamo Mateusz.
Mateusz? Czekaj, czekaj, wychodzisz z Hiszpanii, masz na imię Mateusz.
Mateo.
To samo pytanie do pana numer 2.
Ja jestem generalnie poczciwym gościem. Nagrywam teledyski w Step Records w Opolu. Zaczynałem od pomocnika i aktualnie jeżeli chodzi w Stepie, jak ktoś ma dystrybucję z Stepu, no to jak są mali raperzy, powiedzmy po 20 koła wyświetleń. Na PKP zawinęli na tego rapera.
Przepraszam bardzo, a co nas to interesuje? <laughs> Nie no, przepraszam cię bardzo, ja jakby wiesz.
Sorry, ja się zgubiłem generalnie na Opolu. <laughs> Przejdźmy do trójki może.
Czym się aktualnie zajmujesz?
Może dla was to bardzo paradoksalnie zabrzmieć, ale jestem górnikiem.
To w sumie czasem nie widać, jak się pobrudzisz, nie?
Właśnie o to chodzi.
Wiesz co, widać tylko uśmiech cały, nie? Też muzyką się o dziwo zajmuję. Robię sobie swoje traki, gdzieś tam do szuflady je chowam. W zeszłym roku szkołę skończyłem.
Ile masz lat?
21.
W zeszłym roku?
Tak, technikum kończyłem.
Kiblowałeś?
Nie.
Dobrze.
Dobrze.
A jak muzyka, to jaka? Bo widać, że tak się troszkę gibiesz, nie? Tak.
Kierunkiem, który sobie obrałem, jest horrorcore.
Przepraszam, co jest?
Horrorcore.
Jeszcze raz, przepraszam? Hardcore core? Hardcore co?
Nightcore, coś takiego.
Słuchałeś kiedyś Słonia?
O Jezus Maria, naprawdę?
Te klimaty.
Mi się zawsze kojarzą horrorcore z nightcorem i z takimi anime.
Oj nie, nie, to nie w tą stronę.
Ty się nic nie znasz, stary, wiesz? Ty się nic...
No bo ja nie jestem Japończykiem.
Ty na pewno jesteś czarny, stary?
Ostatnio jak sprawdzałem, to... Tak, tak.
No czwóreczka, powiedz coś o sobie.
No ja głównie działam w internecie, tworzę treści na TikToku i ogólnie się wybiłem poprzez to, że mam dystans do siebie i pokazuję czarny humor w swoich treściach.
Jakie liczby tam się kręcą?
100 koła, no czasem jak ktoś gorzej pójdzie, no to 10 koła. Najpopularniejszy film na TikToku ma 8,8 miliona.
I czego dotyczy?
Kradzieży.
Oreo.
A występowałeś już na YouTubie?
No, występowałem.
Bo on ma taki głos też jakiś inny, nie? Niż wszyscy mamy.
Generalnie jakby ja się chwilę z nim jeszcze pobawię, ale już mam osób.
Dobra, pan numer 5, Szymek.
Czy ja już wiem, że pan numer 5 to jest ta osoba, którą my musimy zgadnąć. Masz jakąś ksywę?
Mam, ale nie mogę jej chyba zdradzić.
Okej, a dlaczego?
Bo to jest Alberto.
Znajomi mówią na mnie Noelito albo Noelo.
Kurde, to takie jest, takie no.
Mnie to przekonuje. A powiedz mi na przykład, słyszysz jakieś często <laughs> Jakieś niemiłe żarty w stosunku do ciebie?
Głosy.
Zaczepki się skończyły, kiedy urosłem.
Okej.
Widzę w sumie, no.
A coś robisz? Ile masz lat, cokolwiek?
Lat mam 20. Idę w stronę muzyki, jestem realizatorem, robię mix mastering, nawijam.
Są dwa słowa na N, którego się nie mówi. Jak jesteś biały i powiedziesz niggy, masz taki wpierdol do szóstki. Co uważasz o tym, że Disney w filmie Mała Syrenka zrobił Arielkę czarnoskórą?
Wydaje mi się, że dobrze to wyszło, bo jednak tolerancja w naszym kraju jest na bardzo niskim poziomie. Znam to po sobie. Jestem wyzywany na ulicy.
No ogólnie my tym filmem też chcemy pokazać taki trochę dystans, dlatego też zaprosiliśmy Oliwiera, ale przekazać wartości raczej dobre, żeby nie robić tak, bo to nie jest fajne. No dobrze, myślę, że wypytaliśmy się o bardzo dużo rzeczy. To waszym zdaniem powinien odpaść. Czwórka mnie nie przekonuje. Z tym, że social media nagrywa, bardzo rzadko widzę osoby czarnoskóre, które gdzieś tam...
Nie oglądasz ich, bo nie lubisz ich twórczości?
Czy nie lubisz ich koloru?
Jezu! Dobra, no po prostu mnie czwórka nie przekonuje, co wy będziecie mi przekonywać. No ja zagłosuję na pana numer 4, no.
Ja bym do jedynki jeszcze wrócił. Ty jesteś z Hiszpanii, tak, na co dzień?
Tak.
I przyjechałeś do Polski na wakacje?
Tak.
Dlaczego?
Za zimno tam u niego.
A jak to się stało, że tak dobrze mówisz po polsku?
Uczyłem się polskiego.
Dobra, a najlepszy klub w Hiszpanii?
Najlepszy klub w Hiszpanii to jest Walencja.
Ja na jedynkę. Mój głos jest na jedynkę, dlatego że jedynym prawidłowym klubem w Hiszpanii oczywiście jest Real Madryt. Dobra, Szymon, na kogo głosujesz?
Głosuję na jedynkę, musisz odpaść.
Okej, Kinia?
Również nie przekonałeś mnie.
Mam dziwne przeczucie, że szósteczka jest do odkulenia.
A ja również uważam, że na szóstkę.
Ja mam decydujący głos.
On ma białe Air Force'y, to mi nie pasuje. A czemu powinieneś mieć inny kolor Air Force'ów i jaki?
Po prostu białe mi się podobało, sobie kupiłem i sobie śmigam.
Czarne Air Force'y są do zjania.
Jak idziesz obrabować sobie...
Ale kto normalnie idzie obrabować bank? <laughs> Jak zrobiliśmy dogrywkę, to pan numer 6 bardzo mi tutaj zminusował. Dlatego w tym momencie musimy wyeliminować ciebie. Dziękujemy ci bardzo. Pan numer 6. A przed nami runda druga, w której odpadnie aż dwóch uczestników. Kinia, pierwsze pytanie.
Numer 3 może. Jakie masz emotki w telefonie?
Najczęściej używanych? Generalnie głównie czerwone serduszko. Lajka dużo mam, uśmiechu dużo mam. Bakłażan się pewnie też znajdzie. Może gdzieś jakieś kropelki cytryńskie.
Ja mam pytanie do pana numer 5. Czy według ciebie na przykład słowo określenia ogólnie czarny jest obraźliwe, czy nie?
To jest bardzo prosta sprawa, jakie masz kolory na świecie. To jest bardzo prosta sprawa dla mnie, nie rozumiem, dlaczego ludzie się tak oburzają. Jest biały, czarny, czerwony, żółty.
No tak, ale to jest kolor, niekoniecznie człowiek, nie?
Nie no, ale ty jesteś biały, jestem czarny.
Teoretycznie tak, ja też tego akurat nigdy nie rozumiałem, ale przez tą narrację, która jest nabudowana, to rozumiem też, dlaczego wy możecie się czuć gorzej z tym.
Najbardziej bawi mnie to, jak biali ludzie się pomiędzy sobą kłócą, jak mogą mnie nazywać.
Nie no, ale na przykład nie uważasz, że jak ktoś do ciebie mówi ej, ty czarny, to jest to Bardzo uprzedmiotawiające i
Znaczy, nie mówią tak do mnie. Jak jesteś czarny od urodzenia, to nie dość, że nabierasz grubej skóry, to jeszcze się uczysz paru rzeczy. W sensie możesz być która się obraża o wszystko, ale to do niczego nie prowadzi.
Okej, to po prostu jest ta kwestia może jego charakteru.
Nie, po prostu jest czarny, a nie mocny.
Albo jest biały.
To jest mega pytanie do czwórki. Miałeś wątpliwości co do czwórki, Jakie masz podejście do rasizmu?
tak?
Czy osoba czarnoskóra może być rasistą?
Głównie według mnie rasizm jest pojęciem takim, że może być stosowany wobec każdego, lecz uważam, że rasizm głównie się wywodzi przez to, że biali ludzie byli rasistowscy wobec ciemnoskórych i z tego głównie według mnie się rasizm wywodzi.
Ja bym chciał pytanie do dwójeczki, bo kocham, jak on opowiada historię. Chciałbym jedną z historii usłyszeć. Jaka jest twoja najgorsza historia, która cię spotkała przez twój kolor skóry?
Czy generalnie mi się zdaje, że takie najgrubsze nigdy nie było takiej sytuacji, że faktycznie miałem jakiś problem z tego. Bardziej chodzi o to, że jak chodzę na przykład do Zary, powiedzmy, no to faktycznie stoi cieć i patrzy na siebie, nie? Jesteś wzięty za osobę, która by coś chciała, wiesz, poszperać, tu tamto, tu łapkę wsadzić.
Wcześniej o tym gadaliśmy. Osoba, która ma mniej melaniny, nie doświadcza czegoś takiego zazwyczaj.
A co to jest?
Skończyłeś podstawówkę, ostry, Chociaż?
Kolor skóry.
Dzięki temu czarny jest czarny.
Okej, no dobra.
Nie wiem, czy ostry tak udaje pod kamerę, czy serio jest takim debilem, ale tracę w niego wiarę.
Jedynka, ulubieńcu mój. Jaki masz kolor oczu?
Kolor oczu mam piwny.
A wy jaki macie?
Ciemny jak smoła.
Ciemny brąz.
Cynamonowy brąz bym tak ujął.
A pan numer 5?
Prawie czarny. Taki bardzo ciemny brąz.
Jak uważaliście generalnie na biologii w pierwszej, drugiej klasie gimnazjum,
On nas hejtuje w ogóle.
było coś takiego jak krzyżówki genetyczne. Czarny kolor oczu jest tym silniejszym genem. Na przykład niebieskie, zielone oczy są genami recesywnymi. Znasz chociaż jednego murzyna z niebieskimi albo zielonymi oczami?
No właśnie nie.
No właśnie nie.
Pan numer 4, powiedz nam, skąd ty jesteś w ogóle?
Ogólnie mój ojciec pochodzi z Kuby, a moja mama jest Polką.
A ty się urodziłeś gdzie?
Ja się urodziłem w Polsce przy granicy, bo mieszkam w Gubinie, to jest takie miasto przygraniczne.
Okej. A gdzie jest Kuba?
Przy Ameryce.
A stolica Kuby?
Hawana.
I jaki tam język w ogóle jest na Kubie?
Hiszpański, ale od razu jeśli się zapytać, czy umiem hiszpański, nie, ponieważ mój tata mnie nie nauczył, tylko głównie się uczyłem niemieckiego.
Ja mam jeszcze pytanie do pana numer 5. Ty skąd pochodzisz?
Ja jestem generalnie z Katowic, urodziłem się w Polsce. Jeżeli chodzi ci o moje korzenie, to moja matka jest Polką, a ojciec jest z Beninu.
A dwójka, jeżeli chodzi o twoje pochodzenie?
Mama jest Polką z Wrocławia, ojciec jest z Dallas, ze stanu Georgii, z Ameryki.
Z Ameryki, okej.
Jak ma na imię tata?
William.
Skrót.
Will.
Albo właśnie zrobił bardzo dobrą charakteryzację, bo zobacz, z Ameryki tata tutaj ma Lakersów, nie? Że tak ma spójną postać bardzo.
On robił pracę domową i za to go chce w finale.
Mnie przekonuje teraz coraz bardziej pan numer 4, którego chciałem wywalić. A jak zaczynam go słuchać, to coraz bardziej zaczynam mu wierzyć, co jest dziwne.
Ja właśnie w drugą stronę.
A mogę szybkie pytanko do trójeczki? Rock czy hip-hop?
Hip-hop, oczywiście, że hip-hop.
A jaki?
Uliczny. Brudne, boom-bapowe bity ze starych 90., 80. lat wyciągane.
Jedynka. Duże uda czy małe uda?
Duże.
Przekonujące to było.
A czemu nie małe?
Wolę duże.
Dobra, wywalmy jedynkę i trójkę. <laughs> Po prostu, dla zasady. Ja bym wywalił pana numer 1 i pana numer 3.
Tak, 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 tak.
To dziękujemy wam pięknie.
Dobrze, zaczynamy rundę trzecią.
Pytanie do was wszystkich. Wolicie piersi czy pośladki?
A zobacz, jak się zastanawia. Zobacz. 3, 4. Okej, no
Dobrze. Standardowym ustawieniem czarnego jest d***a.
Kolorowe ubrania, czy raczej takie stonowane kolory?
No dobra, 3, 4. A są spójni, zobacz, każdy daje to samo.
Czemu nie kolorowe?
Moim zdaniem takie kolorowe trochę no jak clown.
Ej, co?
To jest kobieta.
A tu?
Do porządnego, czarnego faceta no nie pasuje jakaś żółta koszulka, jakieś różowe rzeczy. No moim zdaniem stonowane takie rzeczy i są eleganckie, i są dosyć schludne i po prostu ma to według mnie ład.
Czwóreczka, dlaczego wybrałeś odpowiedź B?
Bym się źle czuł po prostu w kolorowych ubraniach. Patrzę na siebie i mam na przykład ciemne warkoczyki, mam ciemną karnację, mam ciemne oczy, no to jeśli ubiorę coś żółtego albo nie wiem, kuźwa, niebieskiego czy coś, no to po prostu będę się czuł w tym, no, źle.
On mnie przekonał tym teraz. A pan numer 5?
Pastelowe kolory. Bez fikuśnych, tak? Czyli bez czerwonego nie pasuje, pomarańczowy nie ma szans. Fioletowy też raczej nie. Bardziej coś ala czerń, biel, nie za intensywne kolory.
Generalnie wszyscy dobrze mówią. To pytanie odnosiło się do tradycji, bo tradycyjne afrykańskie stroje są bardzo kolorowe. Jak faktycznie chodzimy w takich tradycyjnych strojach, to ja tylko na święta chodzę. Nikt tego nie powiedział, bo nikogo nie pociągnęliśmy za język.
Czy według was osoby czarnoskóre są silniejsze, szybsze i bardziej wytrzymałe fizycznie od innych? No i to nam dużo daje generalnie.
To jest genetyka, to jest potwierdzone genetycznie, że inne włókna mięśniowe, inaczej jest to zbudowane.
Czarnoskóra genetyka napalona foka. W łapie mam karabin, między nogami kolba. Nie znacie tej piosenki?
Dobrze, ja mam kolejne pytanie. Piłka nożna czy koszykówka? 3, 4. O właśnie, a i mnie to ciekawiło.
Mamy trzy różne odpowiedzi.
Ale mnie to właśnie ciekawiło, bo tutaj we dwójkę panowie dali tą koszykówkę, może faktycznie wolicie ją, ale to jest taka właśnie oklepana odpowiedź i każdy, kto by grał osobę czarnoskórą, by tak odpowiedział, żeby się nie wychylać. I fajnie, że to odpowiedzieli właśnie piłka nożna, bo to mnie trochę bardziej oddziela i skłania mi ku temu, że ty faktycznie jesteś real, bo się nie boisz wyjść poza schemat. I jakbyś mógł powiedzieć mi, dlaczego wybrałeś piłkę nożną?
No generalnie koszykówka nigdy mnie nie jarała.
I dlatego kupiłem sobie koszulkę koszykarską.
180 za dwie koszulki, człowieku, daj mi spokój. Generalnie w Polsce jest bardziej ta piłka nożna wpajana.
Segment szybki pytanie za nami. Za dużo nam to nie dało, wiemy tylko, że jesteś fanem piłki nożnej, więc cię lubię.
Dobra, niech każdy z was powie, jaka kuchnia jest waszą ulubioną.
Ostatnio w Stuttgarcie testowałem afrykańską, jest kozacka.
A jaką potrawę jadłeś?
Był tam ryż, było strasznie ostro, był szpinak, były chyba nie szparagi, ale coś takiego zielonego podróżnego.
Jak się nazywało?
Nie mam bladego pojęcia.
Okej. Dobra, to wszystko dobrze powiedział akurat.
Dobra, pan numer 4.
Moja no to ze stron taty kubańska, ponieważ bardzo dobry zrobił ryż, który się przyprawia curry tam i się smaży to z warzywami. To się robi z taką sałatkę, można powiedzieć, przy tym ryżu i ten ryż jest po prostu zajebisty. A tak jeszcze z kuchni moich ulubionych, no to włoska, no i meksykańska, ponieważ mam bardzo dużą odporność na ostre i chili con carne, czy tam jakieś inne lubię.
Okej, numer 5.
Ja się wychowałem na polskiej kuchni, także tutaj za bardzo nie zaskoczę. Poza tym lubię włoską.
On serio próbował afrykańskie żarcie.
Dobra, to głosujmy.
Dwójka wyuczył się, jako jedyny przeczytał brief, ale murzyn murzyna nie oszuka, że nie jest.
To jak dla mnie na początku filmu czwórka był do odpalenia, to teraz jest najbardziej pewną osobą jako osoba czarnoskóra. Ja daję na piątkę.
Co?
Moim zdaniem osobą czarnoskórą nie jest pan numer 5.
I moim również.
Dwójeczka do zobaczenia.
2.
<laughs> Dwójka! Odchodzisz!
Naprawdę?
Do widzenia!
Kurde. Witam was w wielkim finale, gdzie znajduje się pan numer 4 i pan numer 5. Mamy dla was zaplanowane jedno przedsięwzięcie. Poprosimy, żeby każdy z was pokazał swój jakiś ruch taneczny. Każdy z was wybiera piosenkę dla swojego przeciwnika. Pierwszy zacznie pan numer 5.
Despacito.
Despacito. Dobrze się rusza ogólnie. Ale jest taki elastyczny, nie?
Jest, ale się rusza!
Są te geny, są te geny.
Minęło 30 sekund, dziękujemy pięknie.
Kendrick Lamar, Not Like Us.
Proszę bardzo.
Ej!
Ej, też się nieźle rusza. Ej, dobre!
Zajebiste!
Okej, dobra. Dzięki, szacun. Wydaje mi się, że jedynym prawdziwym sposobem, żeby sprawdzić to, czy pan numer 4 lub pan numer 5 nie oszukiwał, jest to, żeby Oli wszedł na scenę i nam zatańczył. <laughs> Jest!
O, lepiej się cofnijcie, panowie.
Hajtmeni normalnie!
Dzięki! Może ocenimy, co nam dały te tańce. Dały nam coś?
Szczerze mówiąc, porównując taniec Oliwiera do chłopaków, bardziej mi pasuje styl pana numer 4.
Pytanie do pana numer 5. Jak wykluczyłby pan pana numer 4 względem, że on jest biały, a pan jest czarnoskóry?
To musi być coś osobistego. Jak się czujesz?
<laughs> Jak się czujesz?
Co mówisz ludziom, kiedy mówią ci, że nie jesteś czarny?
Jeśli jakaś biała osoba by mi powiedziała, że nie jestem czarny, raczej by mi to jakoś nie uraziło, choć ci powiem szczerze, że jakby mniejszy. I naprawdę miałem taką, nie że presję, tylko się po prostu źle czułem, bo jakby czułem, że nigdzie nie pasowałem, bo jakby byli ciemnoskórzy i biali i ja zawsze byłem tym pośrednim, bo byłem mulatem. Mam ojca, który jest ciemny i mamę, która jest biała. No jeśli ktoś by mi powiedział, nie jesteś biały z białych ludzi, no to by mnie to raczej nie uraziło. Wtedy myślę, tylko może bym się dziwnie poczuł, ale jeśli ciemnoskóre dziecko mi powiedziało tak, to bym jakby bardziej się czuł taki bardziej wykluczony, jeśli wiesz, o co chodzi, ponieważ bardziej mimo wszystko z ciemnoskórymi dziećmi kiedyś tak bardziej się przyjaźni z tego powodu, że bardzo dużo przykrości mi sprawili białoskórzy. Rówieśnicy głównie.
I to była przykra historia.
I prawdziwa.
Pytanie zostało zadane z tego powodu, bo tak jak właśnie wspomniał Oli, są mulaci, tak? No, w Polsce też się z tym spotkasz, ale ogólnie w Ameryce często, z tego względu, bo czarni mówią mulatom, że nie są za czarni, że nie są czarni, a biali mówią, że nie są biali.
Dobra, tu mocna historia poleciała, a pan numer 4, jakbyś miał zadać pytanie panu numer 5?
Jaki masz typ włosa?
Kręcone. I mam 4B.
Ale mi Dobra.
4B? Ja nie wiedziałem o czymś takim. Ja mam dredy i tyle.
Czy osoba czarnoskóra może się spalić?
Lub opalić.
Tak, ja widzę na przykład po sobie, że na przykład jak wychodzę gdzieś w lato bardziej, przypomniałem się na twarzy i widzę totalne oznaczenie tutaj ciała, ręce i jak jeszcze noszę shorty, no to nogi.
Opalam się zawsze, ale nigdy mi nie zeszła skóra, tylko raz w wakacje, kiedy byłem na plaży i pracowałem po 9 godzin dziennie, sprzedając kolbę. I mam nawet do tego śpiewanki, które miałem. Wielka kolba u czarnego, nie ma w życiu nic lepszego. Choć wyglądam na uchodźcę, kawę mam najlepszą w Polsce.
No, jakby jest to fakt, tak?
Opalić można, można, ale spalić się nie spalisz. Chyba żebyś się zajebiście postarał.
Można się spalić, ale to faktycznie jest kurwa ciężkie.
Według mnie pan numer 4 jest osobą czarnoskórą, a pan numer 5 oszukuje. Dlatego jakbyś mógł mi powiedzieć, czy jest ci łatwiej podrywać?
Tak.
Okej, dlaczego?
Kobiety same lgną, jakby to jest... Są ciekawe, po prostu.
Czyli mówisz, że często ubogacasz kulturowo Polskę? No załóżmy tak, raz do dwóch razy tygodniowo.
Tak.
Mój człowiek. Po ubogacenie kulturowe wiecie, gdzie pisać.
Który z was jest osobą wierzącą? To pan numer 4. Jak u pana wygląda uczęszczanie w mszach albo nabożeństwie?
Właśnie chcę powiedzieć, jestem osobą wierzącą, tylko nie jestem praktykującą. Do kościoła nie chodzę, ale moja mama jest z polskiej strony. U mojego taty też ta religia zupełnie inaczej wygląda. Wychowałem się na po prostu tym, że trzeba wierzyć w Boga.
Aha, czyli chrześcijan.
Tak, dokładnie.
Okej.
Generalnie byłem ministrantem 7 lat w Polsce, ale przestałem chodzić w trakcie pandemii, teraz nie wiem, w sumie nie zastanawiałem się nad tym głębiej, ale o to, o co Oliemu chodzi, chodzi o to, że te msze są zawsze takie radosne, są śpiewane, jest dużo energii. Nie byłem na takiej mszy, nie będę udawał, że byłem, bo nie byłem, ale tak one wyglądają. Główny prowadzący rozmawia z ludźmi, to jest inny vibe w ogóle. Jest bardziej rodzinnie, jest bardziej bratersko, mimo tego, że siostry też są, czarne siostry oczywiście. No jest to inny vibe.
Dobrze powiedział?
To dobrze powiedział, bo jest czarny. No.
<laughs> A czwórka według ciebie nie jest?
A zaraz się do tego odniosę.
Nie mam bladego pojęcia, kto jest, a kto nie. Wydaje mi się, że mamy ostatnie pytanie, które według Oliego może być killerem.
Co to znaczy bunda?
Dupa!
Tak!
Biegnij do nich! Przytul ich!
Chodźcie, czarni.
Ale o co chodzi?
Co jest?
Tak, chodziło o dupę. Dobra, panowie, po zapachu już wiem, który jest czarny. Stary ostatnio leży se z d***czką i ona mówi: Oli, jaki ty masz zajebisty zadek. No, muszę wam pokazać, ale to zablurujcie. Serio, patrz.
Jak ja współczuję jedynce i trójce, że tego nie widzieli, nie?
Dobrze, wydaje mi się, że zadaliśmy bardzo dużo pytań. Mieliśmy bardzo dużo czasu też, żeby poznać wszystkich uczestników i pana numer 5 i pana numer 4. To jest czas na głosowanie. Kto według nas jest prawdziwą osobą czarnoskórą, a kto oszukuje? Szymon, kto według ciebie jest prawdziwą osobą czarnoskórą?
Od samego początku uważam, że to jest pan numer 5. Jak tutaj nam panowie zatańczyli, to przekonał mnie pan numer 4. Dlatego wskazuję, że prawdziwym czarnoskórym jest pan numer 5.
Dobra, Kinia?
4. Od razu bije od niego taki vibe i taniec, i same wypowiedzi. Wydaje mi się, że to on jest prawdziwym.
Okej, ja podzielam twoje zdanie. Też uważam, że pan numer 4 jest prawdziwą osobą.
Prawdziwą osobą. Pan numer 5 nie jest prawdziwą osobą.
Znaczy ja sobie tu zapisałem, że pan numer 5 jest czarnoskóry, aczkolwiek mocno się też przychylam do tego, że oboje panowie są czarnoskórzy. Aczkolwiek jakbym miał stricte, muszę wskazać jedną osobę, bardziej czarnoskóry jest dla mnie pan piątka.
Ja miałem potężny problem, ale kim bym był, gdybym nie poznał swojego brata? Więc moja odpowiedź jest taka, oboje. Jestem tego w 100% pewny.
No dobrze, poznajmy teraz w takim razie, kto jest prawdziwą osobą czarnoskórą. Wy naszą decyzję znacie, a teraz prosimy o to, aby prawdziwa osoba czarnoskóra wystąpiła przed szereg.
A, leci, ja przecież wystałem mu włos.
Jakie słodkie włosy!
Nie jest.
On jest, on jest.
Zdejmuj kaptur.
Nie jesteś! Tak! Jest! Wszyscy biali.
Tak jest, panowie!
A ty byłeś u nas na klatkach przecież.
A jak?
W ogóle.
Ty byłeś w mojej klatce, Kacper.
No ta, no właśnie dlatego.
Nie powinnaś tak mówić generalnie.